W przeciwieństwie do większości historii zamieszczonych tutaj, ta jest prawdziwa. Wiele osób dorastających w latach dziewięćdziesiątych, w tym też ja, pamięta kreskówkę o nazwie Wyspa Niedźwiedzi, czyli z francuskiego L'Île aux Ours, przepraszam za mój francuski, która była przez jakiś czas po prostu emitowana jako wieczorynka. I nie, nie spowodowała żadnych tajemniczych zgonów, samobójstw i tak dalej, choć z pewnością nie była to jedna z tych bajek, po których spokojnie gasisz telewizor i idziesz spać. Fabuła bajki teoretycznie nie jest jakaś nietypowa, niezwykła. Pewnego dnia na wyspę królików trafia mały rozbitek, biały niedźwiadek Eddie w czarnej masce. Mimo ostrzeżeń czarownika, mieszkańcy wyspy postanawiają go zatrzymać i pozwolić żyć wśród nich. Eddie dorasta wśród królików i zajmuje się roznoszeniem poczty, a także zaprzyjaźnia się z Maxem. Pewnego dnia przyjaciele znajdują wyrzuconą na brzeg butelkę, w której mieszka sympatyczna zjawa o imieniu Ok, która wyjawia Eddiemu tajemnicę. Powinien udać się na wyspę Niedźwiedzi, by odnaleźć swoją rodzinę. W ten sposób dwójka przyjaciół i duch wyruszają w niezwykłą podróż i na tym właśnie opiera się fabuła kreskówki. Nic nietypowego, prawda? Co jednak ciekawe, młodzi widzowie i ja również żywią dziwne wspomnienia z tą kreskówką. Fabuła jakby rozmywała się, umykała, nikt też nie pamiętał zakończenia. Kreskówka wywoływała niepokój, strach. Dlaczego? Przecież na pierwszy rzut oka niespecjalnie różni się od reszty animowanych historii, którymi zasypywane są codziennie dziecięce umysły. Warto zwrócić uwagę na oprawę dźwiękową bajki. Jednym z najczęściej wspomnianych, niepokojących elementów Wyspy Niedźwiedzi było jej intro wykonywane w polskiej wersji przez zespół Alibabki. Utwór ten jest wykonywany w specyficzny sposób, budząc niepokojący i tajemniczy nastrój. Raczej niezbyt dobry pomysł, gdy oglądać to mają małe, podatne na wpływy i lęki dzieci, prawda? Ogólna oprawa dźwiękowa kreskówki też nie należy do zwyczajnych. Piosenki są utrzymane w podobnym klimacie. Depresyjne, niepokojące, wykonane w stylu dark ambient. Można w nich usłyszeć stłumione jęki, krzyki, odgłosy syntezatorów, chórki. Niespotykane w bajkach dla dzieci, które z założenia mają je bawić i uczyć. Również animacja nie należy do zwyczajnych. Studio Pixibox jako pierwsze wykorzystało jak na tamte czasy nowatorskie techniki animacji, wplatając w nią modele trójwymiarowe. Postaci w nietypowy sposób poruszały się i obracały. Nie była to ani klasyczna animacja, do której byliśmy przyzwyczajeni, ani również budząca sympatię trójwymiarowa w stylu Toy Story. Nadaje to całej kreskówce dość groteskowy wygląd, co w połączeniu z nietypową muzyką może być dla młodego widza zwyczajnie niepokojące. Czy jednak tylko techniczna strona kreskówki nadawała jej ten niepokojący, tajemniczy klimat?
W bajkach dla dzieci zwykle sytuacja wygląda prosto. Mamy głównych bohaterów, ich przyjaciół, żyją w spokojnej krainie, muszą walczyć ze złem. Złem, które jest jasno określone, za które odpowiada zwykle jedna konkretna postać, która jest głównym wrogiem. Ewentualne starcia głównych bohaterów ze złem są możliwie najbardziej pozbawione brutalności, przez co mimo wszystko bajka ma przyjazny i miły klimat. W Wyspie Niedźwiedzi jest jednak inaczej. Czymś, co przykuwa uwagę, jest ogromna liczba złych postaci. Jest ich znacznie więcej niż dobrych. Pojawiają się wrogowie, między innymi doktor Lenkus, szalony naukowiec w poszukiwaniu eliksiru okrucieństwa, przeprowadza bolesne eksperymenty na zwierzętach. Pogodotwórcy, bóstwa sił natury starające się uniemożliwić głównym bohaterom odnalezienie tytułowej wyspy. Piraci, krokodylopodobne stworzenia, które za wszelką cenę chcą pojmać Ediego i sprzedać go na targu niewolników. Stosują wymyślne tortury, na przykład wyrywanie kości. Oprócz nich w fabule przeplatają się postaci handlarzy niewolników, łowców przygód. Można powiedzieć, że jedynymi pozytywnymi postaciami są główni bohaterowie, czyli królik, niedźwiedź polarny i duch. Niepokojący jest też obraz świata przedstawiony w kreskówce. W całym jej świecie nie ma żadnych ludzi. To akurat nie jest niczym nadzwyczajnym, bo przecież jest wiele podobnych kreskówek. Jednak zastanawiający jest fakt, że bohaterowie wspominają o pierwszym trzęsieniu ziemi. Czy to dlatego nie ma tam ani jednego człowieka? Czyżby nasz gatunek wyginął? Uwadze nie umyka też fakt, że bohaterowie używają do poruszania się tylko machin latających, choć podróżują szlakami wodnymi. Zupełnie jakby w wodzie czaiło się coś strasznego. Padła sugestia o skażeniu zbiorników wodnych. Czy mamy więc przedstawioną wizję postapokaliptycznego świata rządzonego przez inteligentne zwierzęta? Czy to tylko teorie, czy rzeczywisty zamysł twórców bajki? Pozostaje się tylko domyślać. Natomiast faktem jest, że była to jedna z tych niepokojących kreskówek, po których ciężko było zasnąć spokojnie. Nie było tam przecież strasznych potworów, jak na przykład wszystkim znana Buga z Muminków. Nie było gdzie dokładnie ulokować swojego strachu, wskazać kto lub co go wywołuje. W Wyspie Niedźwiedzi straszny był właśnie ten klimat. Świat pełen okrucieństwa, zauważonego przez dzieci mniej lub bardziej świadomie. Świat różniący tę bajkę od reszty. Mamy więc psychodeliczną kreskówkę, epatującą okrucieństwem, apokalipsą, przerażającymi eksperymentami medycznymi i wszechobecnym mrokiem, za który najprawdopodobniej odpowiedzialni są chciwi i zawistni bogowie, pogodotwórcy. Kto jednak stoi za jej produkcją?
W dorobku grupy na serwisie I M D B kropka com nie umieszczono żadnej informacji, jakoby Pixibox pracował nad Wyspą Niedźwiedzi. Strona studia animatorskiego odpowiedzialnego za wyspę nie istnieje, podobnie jak żadna poświęcona bajce, co w dzisiejszych czasach wydaje się niezwykłe. Jedyne wiarygodne informacje, do jakich udało mi się dotrzeć, sugerują, że za projekt odpowiada niejaki Jacques Peyrache. Znowu przepraszam za mój francuski. Być może chciał stworzyć coś ciekawego, ale nie przewidział, jak odbiorą to najmłodsi widzowie. Taka odpowiedź byłaby prawdopodobna, gdyby nie jeden drobny szczegół. Jacques Peyrache jest psychiatrą dziecięcym.